W odcinku o szukaniu informacji posłużyłem się kwerendą szukającą konkretnych modeli konsoli PlayStation 3. Historia tych modeli jest o tyle ciekawa, że powstały one w takiej formie przez presję czasu. Premiera konsoli była opóźniona. Konkurent w postaci Xboxa już dawno wystawił swojego reprezentanta w walce o siódmą generację konsol. 360 miała wsparcie dla większości gier poprzednika. Sony nie chciało być gorsze. Zatem ktoś wpadł na pomysł, ej, coś tam części z PS2 zalega w magazynach. Z emulacją PS1 sobie radzimy, no to wrzućmy fizycznie całe PS2 do środka i jakoś to będzie. I tak oto zrodził się model CECH-A. Ten taki niepozorny, 20-gigabajtowy. I to właśnie on ma stuprocentowe wsparcie sprzętowe, a model CECH-C, pomimo tego, że się u nas utarło inaczej, przelicza większość operacji software'owych. Pamiętajcie, że mówimy tutaj tylko o wersjach FAT, lub inaczej mówiąc Classic. A i w sumie prawdopodobnie na wszystkich modelach PS3 odpalicie z lepszym bądź gorszym skutkiem gry z pierwszego PlayStation. No, zresztą, doczytajcie, poznajcie tę historię sami.